Uniwersytet Zielonogórski będzie współpracował z Republiką Rwandy, dokładniej z trzema tamtejszymi uczelniami wiodącymi. Stanie się tak za sprawą porozumienia dotyczącego międzynarodowej wymiany studentów, ale nie tylko. W planie jest też wymiana pomiędzy pracownikami akademickimi. Cel jest prosty – udoskonalenie edukacji.
Bardzo ubiegamy i jesteśmy zadowoleni, że to, to, to jest zainteresowanie wspólne o to, żebyśmy mieli zatężone stosunki, zatężone relacje między Uniwersytetem Zielonogórskim a naszymi uczelniami wyższymi. Więc oczekujemy, że to będzie obopólne zainteresowania i, i korzyści i, i, i idziemy dalej. Także, panie rektorze, jesteśmy gotowi.
Gotowy jest też Uniwersytet Zielonogórski, tym bardziej, że już teraz w naszym kraju nie brakuje studentów z Afryki.
Polska może się stać potencjalnym takim miejscem, które będzie promieniowało na całą Unię Europejską w tym znaczeniu studiujących właśnie z Rwandy. Mam nadzieję, że tych studentów z Rwandy będzie coraz więcej. Z tego, co pan ambasador mi powiedział, już w tej chwili około tysiąca studentów z Rwandy w Polsce studiuje, czyli jest to rzeczywiście pokaźna liczba. Myślę, że dzięki tego typu umowom, które będziemy podpisywać z kolejnymi uczelniami, no ta liczba studentów znacznie wzrośnie.
Wsparcie we współpracy pomiędzy Uniwersytetem Zielonogórskim a uczelniami z Republiki Rwandy deklaruje również Zielonogórski Urząd Miasta.